I jo widzowie, z tej strony Mokry Napleciarz, a ze mną jest...
Kamala Gaming, witam serdecznie.
<laughs> W dzisiejszym odcinku rozpoczniemy sobie serię z gry o tytule Ty w co my gramy?
Elitarny snajper, wersja druga remastered.
Dokładnie tak, poziom trudności...
Tak. Trudny poziom trudności, myślę, że to będzie dobre.
Ale ja mam kadet, strzelec wyborowy, snajper niestandardowy.
Nie no, daj strzelca. Żebyśmy się nie męczyli, chyba że chcesz łatwy.
Słuchaj mnie, koleżko.
W sumie ty jesteś taki kadet, ale dobra.
<laughs> Poziom... Poziom konwór.
Nie wiemy, ile jest misji, ja się osobiście nie orientowałem w grze co i jak.
Ja wiem, siedem osiem jest mniej więcej. Ty.
Aha, no to wiesz mniej więcej, no to git.
Przełącz gotowość.
A, bo jeszcze muszę dać ready, dobrze. Miejmy nadzieję, że to zadziała.
Tak.
Chociaż w trójce nie mieliśmy problemów i trójka by wleciała na kanał, gdyby ktoś...
Dobra, cicho, ci, cicho, tak, ci...
Ehem.
Cichutko, ci, cichutko. Czemu mam przyci... Czy na... Nie, nie chcę zakończyć gry, o czym ty do mnie mówisz? Oczeki...
Słuchamy nagrania, prawda? Czy mam dać uruchom?
Ty nie wiem, ja tego nagrania nie słyszę, nie?
A no to zajebiście. <laughs>
<laughs> Gra, gra mi przeszła do okna, ale będzie się nagrywać w full screenie, nie?
Ale ja jestem łysy, śmieszny. Ej, czemu dałeś zatrzymanie? Halo.
Czekaj, w ustawienia wchodzę, czy na... Tak, dobra, musiałem coś sprawdzić, musiałem się upewnić.
<laughs> Ja pierdzielę. Ale ty jesteś fachura, naprawdę, powiem ci.
Gra mi się w oknie odpaliła, ale dobra.
Ale nagrywa ci się to dobrze, ja ci powiedziałem, nie mam czasu dzisiaj.
Czekaj, nagrywa mi się to perfekto.
Dobrze, to znów.
Ja mogę mieć w oknie.
Dobra, czekaj. Tego zdejmiemy tym. E, czymś cichym, jakimś cichym.
Ta, to ja chcę to zrobić.
No to dawaj.
Trafiłem.
A żeś mu w polityce zapodał.
A czym się kuca?
Nie wiem, pod C chyba, tak, C.
Pod... Ja...
A to czemu my nie mamy interfejsu w ogóle?
Nie wiem. Dobra, robimy tak. Ja be...
To, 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 czy to tak specjalnie?
Ty bierzesz tego dalej.
Ale co ja z Welroda mam go zdjąć?
Tak, Wele...
Przykasztaniło ci? Nie, a chodź przejdzie...
Wellerrod w tej...
Nie, czekaj, przejdziemy bokiem, chodź. Nie, nie zabijajmy ich, przejdzie...
Ale Wel... Ale Wellerrod w tej części jest O P.
Nie denerwuj mnie, chodź, przejdziemy tędy.
Ale... Synek.
No synek, ja tu jestem starszy, ty.
Ale jesteś łysy, jak z Brazzers.
No dobra, jestem łysy, no ale to nie dyskryminuj mnie przez łysość moją.
Przez... No i...
Łysość, w ogóle co to jest za rzeczownik?
No i tak byś... I tak musimy ich zaciukać, więc...
A nie, gówno, tu się nie przejdzie, dobra, trudno.
Dobra, mówiłem ci, trzeba ich zaciukać.
Dobra, ty tam się nie kompromituj.
Eee, dobra, ja biorę tego po prawej. Rozróżniasz kierunki.
Po prawej, tak? Dobrze, no to biorę tego z lewej, kiedy?
Na trzy, cztery. trzy, cztery. O kurde, nie trafiłem.
O Boże. Dobra, leży.
Jak leży? <laughs> Co ty zrobiłeś?
Nie, co jest? Ten pistolet jest upośledzony, ty mówisz, że on jest O P? To jest szczyt kasztaństwa.
A mi działo dobrze.
Czemu on ma taki duży celownik?
No żebyśmy kurwa pytali.
Jakby go, nie wiem, rozkraczyło po wybuchu.
No...
Zaliczone cele, świetnie, jesteśmy genialni. Omiń patrole, patrz, widzisz? Omiń patrole.
Oj.
A nie bij się.
Ale po chuj.
Ty coś tak znasz właśnie.
E!
Przeszukaj zwłoki, o to się przyda. Co on tu ma? Pięć naboi do Welroda. Ja mam oczekiwanie na ciebie jakieś. Co jest?
Nie wiem.
Czemu żeś zatrzymał?
Nie wiem, ej, u mnie się nic nie zatrzymało, u mnie normalnie miałem grę.
Czekaj, tu jakieś znajdźki są może? O co tu chodzi?
E, butelki, win butelki wina są.
A nie, to jest strona. Butelki wina. Dobrze, wino, wino wypij do dna.
Tak, e, re...
Nie będziemy dalej śpiewać, bo będą prawa autorskie.
Dla Reksia wino idealnym napojem jest, e, ale...
Dla Reksia? Dla niego to ognista woda.
Aż woda?
No. Oj, to nie był chyba dobry pomysł, wiesz?
Cicho.
Mieliśmy ich ominąć! Jak ty czytasz?
Cicho! Bo mam po szwabsku.
Ech, mam, no tak, Call of Duty po rusku, Sniper Elite po szwabsku. Tak, to jest to. Jest to.
Ty... A, pod E się skupienie używa, dobra, bo ja nie, ja nie czaiłem.
A to akurat ważne, bo tego też nie wiedziałem. Ej, ale ja cały czas obrywam.
No bo snajper tam jest, a ja go zdjąć nie umiem, bo jestem uposiem. O, już zdjąłem.
O, chyba go zdjąłeś właśnie.
U ciebie też jest kat, kat, kutscenka?
Tak, leci ta kula, powiem ci.
Ku, kula mołucy.
A, żeś mu przebił nogi.
Ku, <laughs> nie wiem, ona się sama zatrzymuje.
Czemu ty zatrzymujesz ciągle grę? Pierdzie... Przecież ja ci zaraz z gumowca przywalę.
Tak, jak chcesz to nagrywać za mnie, taki jesteś? Hej, do przodu?
Nie będę tego nagrywać za ciebie, to jest twoja seria. Ja jestem gościnnie jako prezes KaMaLVersu.
No, ty jesteś jako, ty jesteś jaki analny, ty jesteś jako analny rozkurwiator trzy tysiące.
KaMaLVersa, Versu. Ale proszę nie mówić tak brzydko na nagraniu, kutafonie.
Ty, ej, ale żadna moja seria nie be... Kur...
Żaden twój gameplay nie jest. Tyle mam do powiedzenia.
Żaden mój gameplay nie będzie family friendly. Nawalam do niego... O. Ej, łysy.
Czemu potem się używa skupienia? To jest bez sensu. No już idę, łysy z Brazzers nadciąga. Poczekaj, jak się, jak się podnosi?
Brazersie.
Bo nie pokazuje mi się.
A, co?
Ja nie mam opcji podniesienia cię.
What?
To teraz jest.
O, czekaj.
No co poczekaj, no spieprzaj od razu za auto czy coś.
Nie. Nie, nie poddam się.
Żeś wy-, wywołałeś trzecią wojnę, to teraz się w niej bij.
Jak to, jak to ledwo co druga jest.
Dobra, zdjęcie chyba.
Tak, jest.
Mieliśmy ominąć patrole do cholery jasnej, a nie się z nimi strzelać.
Dobra, co ty tam, co ty tam kurwa szczekasz? Działa, działa.
Zaraz cała trzecia Rzesza się na mnie rzuci. Na nas właściwie.
Tak, no, super. Potem będziesz pierdzielonego okularnika musiał.
Dobra, dobra, to nie jest Call of Duty, żeby tutaj tak robić rzeźnie.
Zaliczone cele?
No, zbierz ładunki wybuchowe teraz.
A ja wolę...
Czekaj, a czemu ja tu chudu nie mam? Nie rozumiem, to jest jakaś samouczkowa misja, dlatego nie ma chudu, nie, nie czaję.
To jest pierwsza misja ogólnie. Aha. O...
Ale gdzie jest w ogóle tętno i tak dalej?
Oczekiwanie na, gr na gracza mam. Czy, czy...
No już idę, już idę.
Czyli niczym w Dying Light'cie.
Nie rozumiem, czemu nie mam chudu. Ty też nie masz?
Nie wiem, ja mam czysty ekran, ja dopiero jak na przykład zmieniam broń, to mi się na chwilę pokazuje. Szwa- szwaby wybiegają z ulicy.
No właśnie. No czekaj, bo lewo masz, lewo masz.
Kurwa.
Kurde, Nikolek.
Czekaj, jeszcze się nie poddam.
No nie możesz się poddać, bo cię zabiję.
Za dziadka.
<laughs> Za dziadka. Lepiej nie, bo ja wiem, co twój dziadek robił.
Dziadek byłby dumny.
No myślę, że nie byłby właśnie.
Pradziadek byłby, hehe. Jestem, je, jesteś ranny. Nie no, naprawdę?
Jesteś skazany. Właściwie ja jestem skazany.
Słuchaj.
Twoje towarzystwo w tej grze.
Słuchaj, mogę potem nagrywać bez ciebie, jak takim kolegą jesteś. Ty czemu? Ej, miałem...
Ale jak beze mnie? Myślisz, że ta seria będzie taka magiczna beze mnie?
No, ten...
Tak samo bez ciebie by, by, by nie była magiczna.
Ta magi...
Snajper, góra, trzecie piętro, zdejmuję go.
Które to trzecie?
Nieważne, już leży. Ty to masz też refleks, kurde, szachisty.
Ej, ja wiem, co to jest za moment.
Plecy mamy chyba. Nie, skąd on spróbuję?
Ej. Co jest? O Jezus, ej, tutaj będzie czołg do rozwalenia.
A czemu spoilerujesz widzom?
A... Montażysto, proszę to zblurować.
<laughs> Ojej. Dobra, mam te ładunki, czy nie?
Ej, po co ja mówię do montażysto, proszę to zblurować, jak ja to samemu będę montował?
A to nie będzie ci Kuba montować?
Yy, no, aktualnie to on Drakonowi montuje, nie?
Aha. Powiem ci, że jakbym miał więcej czasu, to ja bym ci montował tego snajpera.
<laughs> Nie, no. Ej, ty, walą do mnie, masz szary ekran.
Ale nie jestem w stanie. No to uciekaj. A czemu oni nie giną na hita ze snajperki?
A bo...
Przecież jakbym dostał takim Springfieldem w płuca, to by mnie złożyło jak deska do prasowania.
To byś się złożył jak... Jak... Nie wiem. Kto wymyślił...
Dobrze, gdzie my mamy iść w ogóle? Bo nie rozumiem, co teraz mamy zrobić.
E, ho, e, follow me.
Nie. Zaliczone cele i co teraz? Udaj się do punktu obserwacyjnego. Aha, dobra, rozumiem. Ale ładnie ta gra wygląda.
Biegnij. Ładnie, no.
Muszę przyznać, ładnie się prezentuje.
No bo to jest remaster.
Cienie ładnie wyglądają.
Nie wiem, ja mam najniższe ustawienia, bo by mi laptopa wydupcyło.
No, no ja gram w dwa K na ultra i wygląda ładnie, naprawdę. To, tędy, chodź tutaj.
Gdzie? O!
Przez dziurę. Chłopie, wielka dziura, w... ale nie, spoko, ja jak nagrywam, to też takich rzeczy nie widzę. A później się mnie ludzie czepiają.
No.
Ja nie umiem...
Do, do... Czekaj. Nie, bo tu są kolejni. O, o, o.
No to co? No to bierzesz Thompsona i napieprzasz, patrz.
Are you sure about this? O, no dobra.
Żaden siur, proszę mi tu od siurów nie wyzywać.
Proszę mi tu nie siurować.
No, a ja tu nie... Co, to ja myślałem, że to jakaś znajdźka jest.
Nie ma, nie, ale wiem, że gdzieś są butelki z winem, ale gdzie to ci nie powiem.
Sztabki złota chyba jeszcze są z tego, co w menu widziałem, zanim zaczęliśmy grać.
Tak, są.
Tu masz skrzynię z amunicją.
Nie potrzebuję amunicji.
To weź sobie.
Ja jestem...
Dobra, i dawaj. Na regał.
Tutaj jest typek. Ej, nie mogę wejść, nie umiem skakać.
Spoko, łysy wejdzie za ciebie.
Ej, a wiesz, że w cutscence miałem ciebie teraz, bo ty pierwszy wszedłeś?
A ja miałem ciebie.
A ja miałem ciebie. Ciemniejszy mundurek miałem.
Słuchaj, akcja jest prosta. Musimy zabić tego zakolaka. W sensie pana Rondo.
No dobra, dobra, dobra.
Rozumiesz wszystko? Nie strzelaj. Strzel do tej z przodu.
Strzelę w ładunki wybuchowe. No dobra, no ty masz lepszą pozycję ode mnie.
Dobra.
Ja tak za bardzo... Stało mu się coś?
Ty, przejechali se. Chuj, chuj.
X D. Chyba coś nam nie wyszło.
Chyba na pewno.
Wiesz co, ja... Co się stało?
E, misję nam przerwało, bo nie trafiłem.
<laughs> No tak.
Słuchaj. Jestem młody.
Nie, weź, z, to, z tobą się nie da po prostu, nie?
Jestem młody, to nie trafiam.
To lepiej się ucz.
Dobrze.
No i dostałem osiągnięcie od razu.
Snajper nowicy. Ja też. A no, dobra, bo ja...
Ciekawe, za co ty dostałeś to osiągnięcie. To ja strzeliłem.
Nie, to ja strzeliłem, to był mój pocisk.
Ja strzeliłem!
Jak to mój był?
To mój był!
Ty dyslektyku.
Ja bym ci... Nie, jakbym to nagrywał, to bym ci pokazał.
O. Ile on musi dostać?
Ale go odrzuciło. Chyba nie żyje.
Nie, yy, zajmijmy się jeszcze piecho piechurami.
Przeszukaj zwłoki. Aha, dobra, rozumiem.
A ja nie lubię.
Dlaczego nie lubisz?
No bo Hitman.
<laughs> Gościu się w słupie zaciął, co jest?
Właśnie dlatego nie lubię. Słuchaj, akcja jest prosta, trzeba mu wys...
Ej, ta gra jest tak cholernie przewidywalna, nie?
Musimy strzelić w to czerwone gunwo.
No zbiornik z paliwem, no ja wiem.
To pa, ja to zrobię. I'm gonna...
Ty zrobisz, ty zrobisz.
Kurwa. Pa, I'm gonna make it.
Patrz na to. Poszedł strzał.
To mój strzał, jak coś widzowie. <laughs>
Nie, to był mój. Dostałem osiągnięcie, zniszcz czołg.
E, sniper. A nie, to z K M-a do nas wali fiut.
Kurde, czekaj, bo jest, jest lipa, ja się trochę przesta- przestawię.
Nie, ej, chłop dostał czachę, w czachę prosto z Springfielda i se stoi w miejscu, nie? Tak jakby, nie wiem.
No bo to jest ta gra właśnie, no.
Ale to co, ja też w realu dostałem ze Springfielda i se pożyję, nie?
Oczywiście, że tak.
Ol...
Nie testowałeś tego nigdy?
Nie, no co ty. Weź robimy meetup i testujemy na mnie.
Dobra, spoko. Tylko załatw mi Springfielda.
No, po dziadku wezmę.
Najwyżej zamiast głowy to ci trafię w jaja, bo ja nie umiem w snajperowanie, no ale dobra. Dobra, chodź na dół, bo w sumie większość już zdjęliśmy.
A w mój skręt jąder chcę strzelać.
Ej, ale D J Skręt Jąder jest tylko jeden.
Ja jestem jego tandetną podłupką.
A jedna rzecz, nie usuń filmów, nie?
Nie no, spokojnie. Tym razem nie.
No on pruje, nie widzę gościa.
Ty, przed nami gdzieś jest.
Ale gdzie?
Hello there. Where are you?
Nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, zeskakuję.
Nie wiem, idę zrobić...
Nie, nie, nie mam pojęcia, gdzie on jest.
Przeszu... Przeszukaj mina lądowa, po cholery mi mina.
I teraz co? Opuść obszar, aha.
E, ta! Biegną Niemcy.
Już kurde jego mać. Dobra, z Thompsona ich wyjaśnię.
O nie, ojciec biega do pokoju.
No jak będzie, no to
O nie! Ale...
<laughs> Pozdrawiamy tatę Nikolki.
<laughs> O nie. Dokładnie tak, no.
Niech się przywita z filmem czy coś.
Nie, lepiej nie.
<laughs>
O mój Boże.
Powie się mace wordy czy coś.
Dobra, to, to już pierwsza misja.
No i pięknie.
No to dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach.
Co się patrzysz, parówo dęta, kurwa? Ludzika z Delmy nie widziałeś?
Kurwa, baju jajo.